Witam serdecznie wszystkich miłośników perfum. Jak zapewne wiecie, uległam w ostatnich dniach Yardleyomanii i tym sposobem poza irisem i fiołkami kwietniowymi zostałam właścicielką geranium Yardleya. To jest bardzo ciekawa nuta, a jak się okazuje i tak wygląda kartonik, geranium to jest jakaś limitowana edycja w związku, domyślam się, że z jakąś rocznicą. Tych informacji nie ma za dużo. Są marki, które tych takich informacji zbyt wiele w internecie nie mają. Na Fragrantice jest podany rok 2010, na pewnym blogu perfumowym, z kolei na innym portalu raczej 2009, więc no różnica niewielka. 2010 czy 2009, no w każdym razie wtedy powstało. Dla uczczenia zapewne którejś z rocznic, bo historia Yardleya jest bogata, tam się dużo, dużo zmieniało, siedziby, właściciele, więc no pewnie do którejś z tych ważnych dla tej marki rocznic, bo moim zdaniem ciekawszą rzeczą od historii i zgłębiania w tym przypadku źródła, nazwy, źródła tej serii, bo ta seria, bo to były trzy flakony, bodajże hiacynt jeszcze i kwiat pomarańczy, mianowicie geranium. Co też to geranium jest? Kiedy zaczynałam swoją przygodę, bo brzmi znajomo, kiedy zaczynałam swoją przygodę z wędrówkami po YouTubie, trafiłam na kilka wywiadów z Alberto Morillasem. To jest bardzo wielki perfumiarz, no, twórca wielu, wielu hitów. On mówi, że lubi mówić o tym, że ja zrobiłem CK1, a pan zrobił CK1. No to jest taka jego wizytówka. No ale naprawdę zrobił perfum chyba setki. I to on bardzo wielkie, ważne hity. No bywają hity, które nie są do końca takimi istotnymi perfumami, a on zrobił perfumy ważne. I on powiedział, że lubi nutę geranium. Ja oczywiście, pisząc leksykon perfum, już zetknęłam się z nutą geranium. No i często ona była ilustrowana kwiatami, gdzieś tam w encyklopediach przeróżnych, kwiatami pelargonii. I owszem, gdzieś tam w łacińskim nazewnictwo pelargonium, geranium, one się gdzieś pojawiają wymiennie. Ktoś, kto się zajmuje botaniką, pewnie potrafiłby nam to wyjaśnić dokładniej, więc jeśli mógłby, to będę wdzięczna. W każdym razie to jest taka podobna sprawa jak z fiołkami. Macie ten fiołek, który kwitnie na wiosnę i tak pięknie pachnie, ale bratek to też jest fiołek i taki w polach rośnie fiołek, który jest zielem leczniczym i jeszcze jest fiołek alpejski. To tak naprawdę gdybyście pisali o fiołku Viola odorata i dali zdjęcie fiołka alpejskiego, to jest mniej więcej tego typu zależność, albo powiedzmy zdjęcie bratka. I to geranium dlaczego jest takie ciekawe? Bo ono brzmi tak egzotycznie, niby to miała być pelargonia, ale kto wąchał pelargonię, ten wie, że ona pięknie nie pachnie. Ja oczywiście przyjęłam do wiadomości, że wiele nut w perfumach w normalnym stężeniu może nie pachnieć ładnie, ale po rozcieńczeniu albo w połączeniu z czymś może dawać niezły efekt, więc przyjęłam, że ta pelargonia to jest właśnie to. I okazuje się, że jednak nie. I Alberto Morillas przekonał mnie, żeby jednak temat dokładniej zgłębić, ponieważ nie jest możliwe, żeby to geranium aż tak go urzekło, bo ja pamiętam scenę z tego filmu, kiedy on pokazywał w laboratorium fiolki z ulubionymi ingrediencjami, z których robi perfumy i w pewnym momencie wyjmuje jedną z fiolek, która wygląda tak samo jak wszystkie inne i mówi, a to jest geranium, moja ulubiona nuta, po czym westchnął, powąchał, o tak coś jak ja teraz, tylko tam nie było koreczka, tylko po prostu odkręcana fiolka taka apteczna. No i miałam w końcu dylemat z tym geranium i kochani, okazuje się, że to geranium, które inspiruje perfumiarzy, to my wszyscy świetnie znamy. Nie jest to jakaś bardzo egzotyczna roślina, chociaż pochodzi z krajów ciepłych. Mianowicie to jest anginek. Ten, który u nas nasze babcie, a może i nie babcie, może wiele osób w domu ma. Ja nie mam ich, chyba sobie w końcu muszę kupić, bo to jest roślina lecznicza, więc jak nazwa wskazuje, anginek, więc może przy tych wszystkich chorobach, które się pojawiają na początku wszystkich sezonów przejściowych, może będzie można wspomagać leczenie. Ale lekarzem nie jestem, więc nie nakłaniam nikogo do leczenia się geranium. Geranium rekomenduję Wam jako pięknie pachnącą roślinę. Ten anginek, jak się potrząśnie nim, to on pięknie pachnie. Ale też zwrócicie uwagę na to, że on nie ma kwiatów, albo jeśli ma, to bardzo rzadko, jak już je ma, to one są takie niepozorne. Ale zwróćcie uwagę, bo ten film będzie pretekstem o kuchni perfumowej oczywiście. Zwróćcie uwagę, co my tu mamy na tym kartoniku. Otóż mamy nie tego anginka, który stoi na parapecie, tylko mamy pelargonię właśnie. To jest bardzo częste, że gdzieś tam w tych encyklopediach, ale jak się okazuje, także tu geranium jest ilustrowane pelargonią. Więc warto to mieć na uwadze, warto o tym pamiętać, a przy okazji taka uwaga, że gdzieś tam w laboratorium powstają perfumy, a gdzieś tam w dziale grafiki ktoś robi po prostu, nie wiem, może googluje, może szuka w książce informacji geranium, znajduje łacińską nazwę i pokazuje mu się pelargonia. Ona jest taka najbardziej efektowna, właśnie w przeciwieństwie do tego anginka tak zwanego, który Nawet jak kwitnie, jak wspomniałam, to kwitnie niepozornie, więc tu mamy w przypadku pelargonii ten kwiat taki bardziej no, reprezentacyjny zdecydowanie, więc wdzięczniejszy dla grafika. I tak to bywa i tak jest po dziś dzień, jeśli chodzi o perfumy. Ja to obserwuję, że materiały prasowe nie do końca korespondują z charakterem zapachu, że trzeba czasami naprawdę przegryzać się przez te materiały prasowe, a i tak informacja znajduje się najczęściej w wywiadach z perfumiarzami albo z ludźmi, którzy rzeczywiście, rzeczywiście te perfumy kreowali. No więc nie dziwcie się, że taki stary dom jak Yardley też mu się zdarzają takie, no powiedzmy, niedopowiedzenia, bo moim zdaniem różnica między pelargonią, którą mamy w doniczkach, a geranium jest tak duża, że to by należało jednak odznaczać i odróżniać, chociaż no wiadomo, no nazwa brzmi podobnie, może i te rośliny nawet są spokrewnione, ale to tak jakby mieszać nuty poziomki, truskawki. No tak bywa, takie są sytuacje, tak się zdarza. Jeśli może wy wytropiliście jakieś takie właśnie niekonsekwencje, no to podzielcie się wrażeniami, a jeśli ktoś, tak jak wspomniałam, umiałby nam tu botaniczno-biologicznie wyjaśnić, dlaczego tak miesza się łatwo geranium z pelargonią, no to byłabym wdzięczna, bo myślę, że do tej rośliny jeszcze nie raz wrócę, na pewno muszę ją sobie kupić. A jak ją kupię, może Wam pokażę i może wrócę do tematu. A tymczasem dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, pachnącego, pa pa!